Dziękuję za fanfary.
For.
Dziękuję za fanfary. Specjalna dedykacja dla mojego osobistego idola. Pana Zbigniewa Świtoniaka.
Z Bydgoszczy.
Pseudonim Świstak przez 2V. Dziękuję. Komar, jedziemy.
Hej, bystra woda, bystra wodnicka, pytało dziewce o Janicka. Hej, lesie ciemny, wilku zielony, kaj mój Janiczek umilony.
Przez 2V, przez 2V.
Hej, lesie ciemny, wilku zielony, kaj mój Janiczek umilony.
2V.
Hej, mój świstaku, miły świstaku, nie chodź po orawskim dreptaku.
Choć nie Roland daje radę.
Nie dziś to ty naganiał owiecek, on tańczy dziewczynie kolkowiecek. Nie dość ty już naganiał owiecek, on tańczy dziewczynie kolkowiecek.
Niech nam żyje Roland.
Ochrania Zbigniewa Świtoniaka.
Hej, powiadali, hej, powiadali, że tu Fischera zapraszali, że porubali go Orawiany, hej, na kowiecki za barany. Hej, porubali go Orawiany, hej, za...
I na Rolandzie tu zagrali.
Karpik! Fischer!
Hej, miły ludzie, miły Janicku, nie chodź po orawskim chodnicku.
To się wszystko nagrywa. Dla pana Zbigniewa Świtoniaka.
Komar mnie gryzie? Hej, chodzie te orawskie juchasy, długie unchęce kalicasy. Hej, chodzie te lubelskie juchasy, kalicasy.
Długie co?
Hej, Karol tańczy, hej, Karol tańczy, hej, że Karol sobie drepcze.
Dajesz, Karol, dajesz!
A Dejmien tutaj pije specjala za zdrowie naszego pana.
Guru!
Ta, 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 bo guru tu jest na Rolandzie.
G70.
Hej, Madziar pije, hej, Madziar płaci, hej, już świstaka płacą dzieci. Hej, płacze dzieci, hej, płacze żona, hej, że świstak już nie ma.
Płacze Małgonia.
Ta, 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 ta. Poszło. Hej, dolam, dolam, od skalny chater, hej, poświstuje skalny wiater. Hej, poświstuje z kabidon, hej, bo Goro wylał piwo.
Cicho, bo on poświstuje.
Ja mam dosyć dzisiaj.
Nie, dajcie.
X Factor.
Nie domykajmy drzwi.